Smutna informacja dla fanów kabaretu. Tym razem chodzi o Ani Mru Mru. Co się stało? Kabaret Ani Mru Mru, znany polskiej publiczności od ponad 20 lat, niespodziewanie poinformował o konieczności odwołania wszystkich zaplanowanych występów. Decyzja ta została podjęta ze względu na problemy zdrowotne jednego z członków grupy. Jak długo kabaret nie pojawi się na scenie? Nie chodzi wyłącznie o kilka dni. Zespół wyjaśnił, że przerwa w działalności scenicznej potrwa co najmniej do końca lutego. Problemy ze zdrowiem ma Michał Wójcik. Na jego powrót do pełni sił czekają koledzy z kabaretu, jak i fani. Artyści mają nadzieję, że już wkrótce będą mogli powrócić do występów na żywo. To już druga tego typu informacja w ostatnim czasie, która zaniepokoiła miłośników kabaretu. Niestety z powodu problemów zdrowotnych, musimy odwołać wszystkie zaplanowane występy. Przymusowa przerwa potrwa co najmniej do końca lutego. Przykro nam i przepraszamy za wszelkie z tym związane niedogodności. Michałowi życzymy zdrowia i mamy nadzieję, że uda nam się szybko powrócić do tego, co kochamy najbardziej. Do spotkań z wami podczas spektakli na żywo, napisali członkowie kabaretu Ani Mru Mru w mediach społecznościowych, nie precyzując jednak, na co choruje Michał Wójcik. Kabaret Nowaki również z przerwą. Tomasz Marciniak musi zadbać o zdrowie. Również kabaret Nowaki, w którego skład wchodzą Adrianna Borek, Tomasz Marciniak i Kamil Piróg, poinformował o zmianach związanych ze stanem zdrowia jednego z członków. W oficjalnym oświadczeniu artyści przekazali, że Tomasz Marciniak na pewien czas musi wycofać się z występów, aby zadbać o zdrowie. Przez jakiś czas Tomka nie będzie z nami, musi teraz na chwilę zwolnić i zadbać o zdrowie. Tomciu, kochamy cię. Wracaj szybko, napisali członkowie grupy. Kabaret zapewnił jednocześnie, że zaplanowane występy odbędą się zgodnie z planem. Na czas nieobecności Tomasza Marciniaka do zespołu dołączy Szymon Łączkowski, któremu kabareciarze ufają w pełni.